Dzień dobry. Na pewno cieszy zwycięstwo na inaugurację, bo to jest zawsze, może nie zawsze, ale bardzo często i mam nadzieję, że tak będzie też w naszym przypadku, taki dobry start i prognostyk na następne mecze. Na pewno z boku ktoś by powiedział, że tak dosyć pewnie to tutaj wygraliśmy, natomiast ja muszę trochę szerzej patrzeć i na pewno w tej pierwszej połowie też byliśmy po pierwsze bardzo skuteczni, po drugie też przy bramkach, przy dwóch było też te bramki gdzieś tam po rikoszecie i o tym trzeba pamiętać. I do tego później na bramka na 4-0 również bardzo ładna Szymona Drewniaka, także dzisiaj na pewno byliśmy bardzo skuteczni. Dopiero praktycznie w pierwszej połowie zmarnowaliśmy tylko jedną sytuację i później w końcówce, kiedy już gospodarze bardzo mocno się odkryli i wyprowadziliśmy kilka kontrataków, ale tak do tego momentu na pewno ta pierwsza połowa miała wyrównany przebieg, natomiast to my byliśmy jakby skuteczniejsi. Trzeba myśleć o następnym meczu, gospodarzom życzę powodzenia w następnych spotkaniach, a my musimy już myśleć o meczu następnym tutaj, tym domowym z Puszczą Niepołomice. Dziękuję.
Dzień dobry. Przegraliśmy mecz. Przegraliśmy przez no, proste błędy, tak? Bo to nie były bramki, czy nie były akcje, na które nie bylibyśmy przygotowani z analizy. Wygrał oczywiście zespół lepszy, nie ma tutaj co do tego zwalać, natomiast nie ma tutaj żadnych wątpliwości, że wygrał zespół lepszy, natomiast no to nie jest żadna wymówka dla nas, tak, że to był zespół lepszy, bo przegraliśmy przez własne błędy, czy to grupowe, czy zespołowe, czy indywidualne i ten mecz po prostu pokazał nam, ile jeszcze czasu, ile jeszcze pracy przed nami, bo jest jej bardzo dużo i myślę, że musimy się bardzo mocno skupić na swojej robocie, żeby taki mecz już nam się nie przydarzył. Dziękuję.